Zobaczcie sobie, jak coś tutaj kurde w trzcinie wali. No. Ha. Amur? Nie. Patrz, coś ścięło trzcinę, ty widziałeś to?
Popłynęło w chuj.
<laughs> Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj dziesiątego lipca. Jest godzina dwunasta w nocy. E, przyjechałem z Kubą, kolegą z roboty, na drugi zbiornik w miejscowości Mszana. Przyszła pora, żeby odwiedzić stare śmieci. Kiedyś się tutaj dosyć często na ryby jeździło. No ale wyszło jak wyszło niestety. My już jesteśmy w sumie rozłożeni. Kuba łowi jedna wędka z gruntu, jedna na świetlik, ja tak samo. Wędki mamy już pozarzucane. Ja wam powiem, że jestem w sumie nawet i po pierwszym braniu na fiderek, na klasyczny zestaw ze skrętką. Coś sobie tam na białe robaki skubało, ale zaciąłem i niestety pudło. No nic, czekamy, aż zrobi się jasno, jeszcze z dwie trzy godzinki i będzie robiła się szarówa. Mamy nadzieję, że wtedy jakieś rybki ruszą. Kuba tutaj ostatnio był, złowił karpia. Takiego dosyć ładnie ubarwionego, nie Kuba? No, wyglądał koło jakby w węglu grzebał.
O, pięknie.
<laughs> Jesteśmy w sumie na Śląsku, to <laughs> możliwe, że gdzieś sobie tutaj pofedrował trochę. No ale dobra. Nie przeciągamy, czekamy, aż zrobi się raz jasno. Zapraszamy Was na film. Odpalamy.
Tak, słuchajcie, Kubie coś pięknie strzeliło na kukurydzę?
No.
Co to będzie? Lin? Karpik, popatrz.
Karp.
Ha! Malutki karpik, no.
Opie, tu trzeba uważać na wędki, bo kurczę.
Karpik, karpik, no. Ciekawe, czy będzie tak samo ubarwiony jak tamten. Da ci podbierak?
Chyba nie trzeba. Tylko psa weź.
Roki, chodź tu. No, uwaga, bo możesz pływać, kurde.
Pierwszy karpik jest.
No, fantastycznie.
Będzie więcej.
Już wędkę wciągał, co?
No, w ostatniej chwili ją złapałem, bo tak biorą chłopie, nie?
Ja mówię, spiął się do tego, mówię, Roki mu chyba coś zaczepił, wiesz?
Do wody ich może.
Do wody, do wody. Poszedł. Tak, w końcu zrobiło się jasno. Zaoszczędziłem wam tego latania po ciemku z kamerą. E, oprócz tego jednego brania karpia od Kuby udało mi się jeszcze złowić trzy leszczyki, jednego krąpia. Zaraz jak tylko zrobiło się jasno, brania się zaczęły, bo tak to tak sporadycznie coś tam dłubało. Zobaczcie sobie, jak coś tutaj kurde w trzcinie wali. No. Ha. Amur? Nie. Patrz, coś ścięło trzcinę, ty widziałeś to?
Popłynęło w chuj.
<laughs> Bubr? Myślisz?
No a co to mogło ściąć trzciny?
<laughs> Ale numer, kurde. Ja mówię, o, tam płynie, bubr, faktycznie jest, faki dupny.
To on to obciął, ty. <laughs> O, nura dał. Ja myślałem na początku, że amur se podgryza, ty, a to ten gamoń gdzieś tam płynie z tymi trzcinami. <laughs> Nie ma, nie widać go, popłynął. No, takie stworzonka nad wodą można spotkać. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu mamy do nęcenia. Nagotowaną pszenicę przez Kubę z kukurydzą. Tym sobie troszeczkę z samego rańca podnęciliśmy. A, a tutaj wymieszana zanęta z Decathlona z końcówką miksa z Feederbite'a. Kukurydza. Do tego poszła dwie puszeczki kukurydzy. No i tak to, tak to będziemy rzucać za chwilę jeszcze raz do wody. I takie, takie oto krąpiki nam biorą. Ten jest w sumie jeden z większych. Tak, słuchajcie, u Kuby drugi karpik. Roki, zostaw! Zostaw to! Roki! Roki! Drugi karpik u Kuby. Taki z trzydzieści pięć centymetrów. Nie większy. Leci do wody z powrotem. Poszedł. Narobił nam tu trochę marasu, bo poplątał dwie wędki, ale musimy sobie to ogarnąć. A, wsypiemy sobie tutaj drugą część tej pszenicy z kukurydzą, bo ewidentnie rybkom to posmakowało, bo branie, brania, brań, branie za braniem w sumie, kurczę, biorą leszcze, krąpie, wzdręgi, dwa karpiki u Kuby. No szkoda, że małe, nie? No ale mamy nadzieję, że przyjdą większe.
Te małe miał wcale nie duże.
No, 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 dokładnie, ale to wiesz. Duże też mogą przyjść, nie?
Nie, na to liczymy, na to liczymy.
<laughs> No, tak to w sumie wygląda. Tam jest normalnie to, to tutaj wszystko jest główny zbiornik, a tutaj to już jest koryto rzeki i rzeka płynie sobie w prawą stronę na kolejny trzeci staw. A później jest czwarty, no i później wypływa szotkówka dalej. Tak, słuchajcie, zobaczcie, taki kurczę leszczyk, nie wiem ile będzie miał, osiem do dziesięciu centymetrów na trzy ziarenka kukurydzy. Pójdzie nam tutaj <laughs> chyba dzisiaj, nie wiem, z trzy cztery paczki kukurydzy puchy, bo powiem wam szczerze, jest masakra, nie? Ile kukurydzy byśmy nie nałożyli na hak? Odjazd, branie albo pukanie do momentu, aż kurde się uwiesi taka oto rybka, nie? Tragedia. Kuba tutaj próbuje swoich sił z zębatymi. Ostatnio tutaj złowiłeś sandacza, tak? Sandała ostatnio tutaj złowił i tutaj sobie puścił takiego małego leszczyka, który pobrał u mnie na trzy kukurydze. <laughs> <laughs> Masakra normalnie, nie? Kurde, zobaczcie, jest nadzieja. Karasek.
Karasek z powrotem do wody.
Karasek na kukurydzę. Ile ziarenek dałeś? dziesięć, kurde? <laughs> Dwa. Poszedł.
No i przyszedł czas. Marcin też coś zaciął.
Tak, poszło.
O. No nic, próbujemy dalej.
No i tak, słuchajcie, kolejny wypadzik dobiegł końca. Byłem właśnie odwieźć Kubę. No, udało się wam, powiem, połowić dosyć konkretnie. Fajna miejscóweczka. Jeżeli ktoś chciałby kiedyś sobie tam naprawdę pośrutować tych takich drobnych rybek, to miejscówka jest jak najbardziej odpowiednia. Powiem wam szczerze, no oprócz tego, no Kuba w sumie troszkę połowił lepiej niż ja. Złapał dwa karpiki, jakiegoś tam karasia. U mnie nawet nie było zbytnio co kamerować, bo wpadały mi cały czas jakieś tam delikatne e, krąpiki, leszczyki, e, sumik karłowaty na kukurydzę się znalazł. No ale co chciałem wam powiedzieć, naprawdę miejsce, kurczę, nie uwierzylibyście. Im więcej kukurydzy nakładałem na haczyk, tym, mniej, tym, tym, tym drobniejsze rybki waliły cały czas w, w, tą, w tą przynętę. Szczytówka cały czas pracowała, cały czas się naginała, kurczę. No, miejsce ogólnie fajne. Kukurydza i, i jazda z tymi drobnymi rybkami tam. Są też i większe. Jak już pewnie widzieliście, karpiki ładnie ubarwione. No nic, z wami się już żegnam. Zapraszam was do subskrybowania kanału, komentowania, jeżeli się podobało, łapeczki do góry. Kto może, udostępnia. A my widzimy się za tydzień na kanale Lubię To Wedkarstwo o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia. Siemanko.